Cześć. Chciałam się Wam pochwalić moimi nowymi paznokciami, które robiłam wczoraj, takimi pastelowymi, tęczowe. Tutaj kciuki są takie. I będę Wam chciała pokazać, jak to zrobiłam, że to tak super wygląda na paznokciach. Tutaj już wcześniej robiłam dwa łączenia. Tutaj są dwa bananowe. Ten jest miętowy z Semilaka Mint 0,22. To jest ten, a ten jest z różowym. Zaraz zobaczę, którym. Ten jest z True Pink 0,49 i wyglądają tak te dwa paznokcie. I będę Wam chciała teraz pokazać z tym. Tutaj to jest Purple Diamond 0,11 i też z tym właśnie True Pink. Ten tutaj na małym paznokciu to mam Bubblegum Pink 0,60. Dobra. Tu jeszcze Wam pokażę to, co wcześniej robiłam. To jest takie robione na mięcie różowy. O, ten tutaj. Tu jest na czerwonym takie coś. Tu próbowałam zrobić kiwi, wyszło to tak. Tutaj jakiś taka pomarańczka. No i motylek też na różowym paznokciu. Tak, to Wam pokazałam. Teraz będę chciała Wam pokazać, jak zrobiłam mieszankę. Zacznę od tego ciemnego i tego True Pink. Ok, zaczynamy. Na moich paznokciach są po dwie warstwy, więc tak to wygląda. Nakładam ten ciemniejszy. I teraz tak, mamy tak dwa połączone kolory. Teraz można to zrobić delikatnie sondą z taką malutką główeczką. Zacząć od takiego czegoś, od zmieszania. O.
I potem do góry, do dołu. To troszkę się ślizga, wiadomo, to na plastiku. Już mamy właśnie zarys zmieszania. Ja to też robiłam takim cienkim pędzelkiem. Wezmę to w drugą stronę. O. I delikatnie mieszałam dwa kolory. I na koniec, które mi się bardziej podobało, brałam normalnie pędzelek z lakieru, wyczyszczałam do końca, zostawiając troszeczkę lakieru i jeszcze raz na ten środek tutaj nakładałam. Można to od razu zrobić. Ja to robiłam w ten sposób. I malowałam do tego momentu, aż odpowiadał mi tutaj ten zmieszany kolor. Tak będzie widoczny. I do lampy. Nakładam teraz drugą warstwę. No, tak będzie dobrze. Troszkę może źle widać, ja Wam tutaj pokażę o tak, do światła. O tak to wygląda teraz 3 i zaraz będziemy znowu mieszać. Teraz tego jasnego troszkę. W ten sposób i znowu wycieram. Tutaj mam obok kawałek papieru kuchennego.
Wycieram tak, żeby nie mieszać lakieru w buteleczce. Też możecie same ustalać, którego Wam koloru więcej trzeba. Ja tutaj dałam troszeczkę więcej tego różowego. I tak to wygląda. Tak jak u mnie na paznokciu, może bardziej intensywniej to wygląda, ale w ten sposób to robiłam. Proszę bardzo. Do lampy wkładamy top coat i skończone. Teraz pokażę Wam drugie takie mieszanie kolorów. Też mogą wyjść fajne wzory w zależności od tego, co Wam potrzeba. Już mam jedną warstwę miętowego pomalowaną i wysuszoną i teraz nakładam drugą warstwę. I na tą mokrą warstwę teraz zdecydowałam, że wykorzystam ten kolor. I teraz jak ona nie jest wysuszona, robię kilka kropel. Biorę teraz sondę, tą z najmniejszą główką i mieszam. Zawsze to wyjdzie coś innego niż zwykły kolor. Jeden. Możecie jeszcze mieszać kilka kolorów. Ja pokazałam Wam jeden. Jest to banalne, ale też i fajnie wygląda, mi się podoba. Jest coś innego. Akurat z takim czerwonym miętowy wygląda super. Dzięki. Do zobaczenia. Pa.